Może oświecimy światło.
Więcej światła?
Więcej światła jest git. Ja nazywam się Katarzyna Chora, to jest Michalina Handel i mamy tą przyjemność kolejny dzień uczestniczyć razem z Państwem w pełnym, emocjonującym dni spektakli. Dobra, przejdźmy do pytań.
Pierwsze pytanie kierowane do Marty jako reżysera. Wiemy, że miałaś dużo wątpliwości, czy wystawić w tym roku spektakl i nasze pytanie, co dało ci tą motywację, że jednak się zdecydowałaś?
O kurczę. <laughs> Co mi dało motywację, żeby to zrobić? Nie no, ja bym to i tak wystawiła mimo wszystko. Więc ciężko powiedzieć. Nie pamiętam takiego momentu, w którym stwierdziłam, że... Znaczy pamiętam ten moment, w którym stwierdziłam, dobra, wystawiam to, okej, zgłoszę się, ale cały czas miałam wątpliwości do ostatnich minut, także no, tak myślę, że tyle.
A dlaczego wybrałaś muzykę francuską akurat? Czy ma dla ciebie jakieś szczególne znaczenie?
Znaczy ta piosenka akurat, którą wybrałam, to wpadła mi zupełnie przez przypadek, bo po prostu na YouTubie otworzyła mi się w reklamie i tak ją znalazłam. Ale przy okazji, wiedziałam, że na pewno ten motyw, gdzie właśnie powiedzmy tutaj aktorzy tańczyli, chciałam, żeby tam to oddawało taki gwar uliczny. Dlatego to takie jakoś mi się skojarzyło, że Paryż może być właśnie takim miastem zatłoczonym, gwarnym, turystycznym. Każdy wie, co to jest Paryż i gdzie jest, więc na pewno nie byłam tam co prawda nigdy, ale no tak mi się skojarzyło stereotypowo trochę, że po prostu to będzie dobre tło do tych wszystkich dźwięków, które tam na to nałożyłam.
Tytuł spektaklu brzmi Niczego się nie boję, a jednak spektakl opowiada o różnych lękach. Czy tytuł miał być takim kontrastem dla całości formy?
Tak, tytuł miał być takim kontrastem, bo najpierw przyszedł mi do głowy pomysł, a dopiero potem myślałam nad tytułem i mówię mojej kochanej mamie: mamo, spektakl o strachu, jakby co by mogło być, żeby to tak jakoś fajnie brzmiało, i mama od razu co mi powiedziała, to niczego się nie boję. No i tak to zostało. Tak, to miał być taki kontrast.
Tutaj pani Brawo!
Mało. Spektakl ma też bardzo plastyczną formę, między innymi została użyta cheironomia. Skąd się wzięła inspiracja dla takiej koncepcji?
Ponieważ stale uczestniczę w zajęciach pana Maćka Dziaczki i Iwony A że oni są też gdzieś tam uczniami Gardzienic, gdzie ta choreografia jest taka wyeksponowana i tak jakby oni ją stworzyli, to no to, znaczy nie stworzyli, tylko jakby odnowili, o, to też to gdzieś tam jest we mnie, bo jednak cały czas gdzieś mi się to przewija na tych zajęciach teatralnych, więc no.
Czy ktoś z publiczności ma pytania?
Co to jest pantomima?
To jest to, że jak oprócz słów jest też gest do tego dołożony.
To nikt nie ma żadnych pytań? Kilka fragmentów spektaklu przypominało momentami manifest, w którym również brałaś udział. Czy ta zbieżność jest przypadkowa?
Czy to, ja może trochę się spytam, czy to ma jakiś...
Czy ta zbieżność jest przypadkowa?
No tak, no jest przypadkowo, ja to w ogóle jakby zupełnie inny klimat.
Nie było jakby
No a że to też manifest też gdzieś tam, znaczy też reżyserował pan Maciek, no to to się siłą rzeczy gdzieś tam no jest połączone, no bo już długo ja z nim współpracuję, że tak to nazwę i no i to jest tam gdzieś we mnie i to musiało tak po prostu być.
No proszę.
Dominika Brajowiec, trzecia A. Ja się chciałam spytać, to chodziło o strach ogólnie, czy o bardziej o koszmary senne?
Ogólnie o strach, tak. Tam nie było tylko jakby sen przedstawiony. Akurat sen był najczęstszym, bo sen był w dwóch scenach. Był w scenie, gdzie tak jakby budziły się Klaudia i Żaneta, ale też to był bardziej koszmar senny. Natomiast ta pierwsza scena, gdzie była Ola, Darasz i Dominika, no to tam znowu chodziło o taki strach przed zaśnięciem typowo.
Aha.
I to, no to faktycznie się przewijało w większości, ale jakby nie tylko o tym chodziło, bardziej ogólnie o strach.
Zastanawia mnie, czy mieliście spisany scenariusz, czy raczej tworzyliście na bieżąco na